Płynące wesele. Dawno, dawno temu w odległej krainie żył kucharz, który był zakochany w pięknej dziewczynie. Niestety ona nie odwzajemniała tego, gdyż jej obiektem westchnień był Stefan. Matka tej oto dziewczyny była pielęgniarką. Dowiedziawszy się o uczuciach kucharza i jego planach odbicia córki na weselu, postanowiła temu zapobiec. Rzucając klątwę na kucharza, zmieniła go w świniogłowego smoka. W dniu wesela, załamany swoim losem smok
Jestem załamany.
postanowił nie dopuścić do ślubu.
Spalę ich.
Jednym zionięciem spalił cały kościół, lecz dzięki szybkiej interwencji strażaka woda zalała całą powierzchnię. Na pomoc tonącym weselnikom przybył nurek. Panna młoda ucierpiała najbardziej. Wylądowała w szpitalu. Czekała ją długa rehabilitacja. Wkrótce nastał czas Mikołajek. Dziewczyna poprosiła o pozbycie się smoka. W nocy Mikołaj spełnił prośbę i smok poległ, a młodzi żyli długo i szczęśliwie z gromadką dzieci.
Spełnię twoją